Witajcie w drugiej części Q&A. Zmieniliśmy trochę otoczenie. Za chwilę Wercia będzie czytać kolejne pytanka, a ja odpowiadam na nie, jak to na ostatnim filmie. Dawaj, Wercia.
Witam. Sam stoję przed dylematem, czym utwardzić podwórek. Tłuczeń, beton czy płyty. Można wiedzieć skąd, jak i po ile kupowałeś beton.
No to każdy już tutaj sam musi sobie wybrać tak naprawdę, jak chce robić, jaki ma pomysł na to utwardzanie. My tutaj mieliśmy taki pomysł, że zrobimy sobie po prostu 3 metry betonu, kilka rzędów płyt i tak na zmianę. Kolejne nasze etapy utwardzania po nowym roku to będą sam beton, ponieważ mamy miejsce, gdzie tą wodę odprowadzić, będzie w trawnik, dlatego płyty dlatego układaliśmy, dlatego że nie mieliśmy pomysłu, gdzie co zrobić z tą wodą, a między te płyty w miarę ta woda po prostu wsiąka. Dlatego też ułożyliśmy sobie te płyty. Gdyby było miejsce na jakieś trawniki, takie rzeczy, to byłby beton, wtedy by sobie spływał ładnie w te trawniki. Może mogliśmy to trochę inaczej przemyśleć i porobić i tak dalej, ale zrobiliśmy tak, jak jest, mamy już ułożone wszystkie płyty, tak jak powiedziałem, kolejne te. A ciężko mi doradzić, czy każdy musi sobie sam wymyślić jakiś plan na swoje gospodarstwo, każdy ma inaczej położone gospodarstwo i inaczej, niżej, wyżej, inny podkład i tak dalej, więc naprawdę to jest ciężko, żeby komuś doradzić. A po ile beton był? No już nie pamiętam teraz ten beton, który poszedł w górę, ponieważ kosztuje chyba 330 zł, B25, a wtedy był trochę tańszy. Dokładnie nie pamiętam już, czy to było poniżej 300, czy nie, to już nie pamiętam. Więc teraz kosztuje 330 zł bodajże, bo poszedł w górę. Cement poszedł w górę, kierowca mówił, i od razu beton też idzie w górę. Nie wiem, co będzie po nowym roku, mam nadzieję, że trochę spadnie ta cena, albo pójdzie jeszcze w górę, ciężko powiedzieć, ale my po nowym roku będziemy sobie utwardzać już betonem. Dobra, kolejne pytanko. Mam nadzieję, że wystarczy taka odpowiedź.
Możesz podać dokładną nazwę pługa.
Dokładna nazwa pługa to jest... Ja na pługu mam to napisane Zetor System Sukow, tak? A to jest pług Sukow, on jest czeski. Tam to pewnie jakaś współpraca była z Zetorem, ale to jest Sukow, czeski pług. Spisuje się u nas bardzo dobrze, od 15 lat mamy go już, tata kupił w 2007 razem z Zetorem. Jest on mały, dla małych ciągników, ma małe odkładnie, więc dobrze kruszy ziemię, więc materiał też jaki jest dobry, z jakiego jest zrobiony. No teraz jak kupujemy sobie, wiecie, dłuta i tak dalej, to już nie jest to samo co oryginał, ale dobry pług, polecam. I kolejny pług, jakbym go zmieniał za jakiś czas, to będzie też Sukow, tylko po prostu jakiś nowszy, gdzie on ma większy prześwit, jest trochę większy. Jak będzie większy ciągnik, to wtedy będzie pług trochę większy, ale mówię, to tam na razie nie jest nam potrzebne.
Rewers masz ze sprzęgłem?
Tak, rewers jest bez sprzęgła.
Ile Zetor ma kilometrów?
Ile Zetor ma kilometrów zrobione? Kilometrów? Koni. Ty, motogodzin. Oto.
KM, nie wiem.
A, koni, dobra.
Nie.
<laughs> Ile moc jaką ma? No Zetor ma 82 konie.
Dobra.
Oryginalnie, fabrycznie, a po takim czasie to nie wiem czy... Fabrycznie ma 82 konie.
Jaka szerokość robocza pługa?
Szerokość robocza pługa, kurczę, jak on ma? 1,70 m? 3, 1,30 m, co ja mówię, 1,70 m, 1,30 m. 1,30 m albo 35, jakoś tak.
Ile
Albo 1,40 m. Od 1,30 m, 1,40 m między tak, musiałbym dokładnie ten, ale cały ciągnik bierze, równo z oponami, ale gdzieś koło tego musiałbym dokładnie zmierzyć, ale coś koło tego mi się wydaje.
Ile miałeś hektarów do zaorania na zimę?
Ile hektarów na zimę? Po co ja powtarzam pytania? <laughs> Mówiłem to w jakimś vlogu, powyżej 10 było, 12 bodajże i 3 hektary na wiosnę, które po słoneczniku najpierw wywieziemy obornik, a później będzie przeorane, więc koło 12 musiałbym policzyć, bo tam była jedna działka hektarowa, tam było mniej niż hektar, <laughs> takie wiecie, dużo takich malutkich działeczek, ale około 12 było chyba.
Po ile kupiłeś cielaczki?
Cielaczki, to ostatnie to 1400 zł bodajże. Tak, 1400 zł bodajże. Brutto oczywiście, nie cena.
Czy twój New Holland nie jest większy i cięższy od Zetora?
Niestety nie jest, Zetor jest, ma ponad 4 tony, New Holland ma 3 z czymś, więc niestety nie jest cięższy.
Na ilu hektarach uprawiałeś słonecznik?
3 hektary było.
A jak przyszły rok? Już jest decyzja?
Jeszcze nie ma decyzji, w sumie jeszcze nasion nie ma zamówione, ale chyba zasiejemy tylko 3 hektary, a bo miało być około 5, więc będzie 3 hektary, a ten hektar 70 pójdzie po prostu na kukurydzę, na kiszonkę, bo tak może tak być, że w przyszłym roku będzie trzeba skosić tą kukurydzę, w tym roku zaoszczędziliśmy, a może się okazać, że w przyszłym roku będzie trzeba skosić, bo będzie za mało paszy. Mieliśmy ostatnio zapas tej siano kiszonki po poprzednich latach, dlatego w tym roku może się okazać, że będziemy kosić w kopiec coś, dlatego prawdopodobnie będzie tej kukurydzy więcej niż tego słonecznika.
Kiedy wesele?
Kiedy wesele? No, pewnie niedługo. <laughs> Jak będzie, to na pewno się dowiecie.
Co ile sprzedajesz byki i ile mniej więcej sztuk rocznie?
My tutaj tak sprzedajemy, bo mamy podział oczywiście na tatę i na mnie, więc tak na całe... No, ja jako w sumie osobne gospodarstwo to sprzedaję tylko 10 w roku i tata 10, a jak jeszcze było? Druga część, jak?
Ile mniej więcej sztuk rocznie? Co i co ile?
Co ile? Aha. No to mówię, jeśli bym patrzył na moje gospodarstwo, to 10, tata na swoim też 10, czyli razem w roku, tak jakby liczyć razem, to 20 sztuk.
I to tak różnie, wiadomo, jak są potrzebne pieniądze, wtedy sprzedajemy. W tym roku było tak, że najpierw sprzedaliśmy 5 większych, 5 sobie zostawiliśmy na później. Kiedyś sprzedawaliśmy 10 od razu, więc mówię, różnie to bywa.
Ile macie hektarów i jak wygląda struktura zasiewów? I czy dużo ziemi przeznaczacie na paszę dla bydła? Ile macie hektarów pierwsze?
No to teraz by trzeba było rozdzielić, nie? Pewnie. Ja mam moje gospodarstwo 39. Tata ma trochę mniej, zdecydowanie mniej, więc razem całe gospodarstwo w sumie można powiedzieć, połączone z dwóch to by było około 50 hektarów razem z łąkami. Dla byków przeznaczamy, też muszę szybko policzyć, około 10 hektarów bodajże. No wydaje mi się, że więcej nie. Tak z 10 hektarów liczę tutaj zboże dla śrutu i takie rzeczy jak lucerna, które by można była zasiana na gruncie ornym. Trawa jest zasiana na gruncie ornym, chociaż ten grunt orny, tam gdzie rośnie ta trawa, był taki niedobry. Gleba taka torfowa, słabo tam rosło, słabo się uprawiało. Ale pewnie jakby nie było zwierząt, to oralibyśmy to dalej, byśmy tam dalej siali, ale są byki, to stwierdziliśmy, że zasiejemy tam trawę. I mówię, trochę lucerny mamy, nawet nie 10 hektarów, to za dużo. Gdzieś tak może 7, max 8, zależy czy kukurydzę też będziemy kosić, czy nie, więc od 7 do 10 to wszystko zależy od roku, mogę powiedzieć. W tym roku na przykład było mniej, zdecydowanie mniej, około 7 hektarów możemy liczyć, że przeznaczyliśmy pod te byki.
A jak wygląda struktura zasiewów?
Jak wygląda struktura zasiewów jeszcze? No w tym roku mamy tak, że mamy posiane 8 hektarów rzepaku, 9 hektarów jęczmienia zimowego, 8 ponad prawie 9 pszenicy. Słonecznika będzie 3 hektary, a może w ogóle? <laughs> Nie, 3 hektary słonecznika są w planie, żeby sprawdzić jeszcze ten jeden rok, czy to się opłaca, czy nie opłaca. No i tej kukurydzy prawie 7 hektarów. Samochód jedzie, patrzę kto jedzie. Trochę lucerny, hektar. Właśnie ta trawa, 1,5 hektara jeszcze. I tak myślę, buraki 4 hektary mamy buraków. No i tak to wygląda. Chyba o niczym więcej nie zapomniałem.
Nie myślałeś kupić jakiegoś wycinaka piłowego? Zawsze to przecięcie balota na pół bardzo ułatwia pracę, a i ręce zawsze mniej dostają.
No szczerze, myślałem sobie wziąć taki wycinak właśnie do kopca, kupić, żeby sobie z kopca wycinać tą kiszonkę, ale póki co tym krokodylem sobie dajemy radę. No to też tak nie jest, że z tego...
Kotek przyszedł.
Co?
Kotek.
Gdzie kotek? A tutaj.
Będzie dzisiaj na nagranie teraz. No ale też to nie jest tak, że tymi widłami te ręce tak mocno zostawają. Te baloty po tej naszej presie nie są mocno zbite, więc nie jest tak źle, jeśli chodzi o rozwalanie balota widłami. Ja sobie tak dookoła, wiecie, sobie powoli można go rozwijać.
Ostatnie. Jakie jest twoje marzenie mieć na swoim gospodarstwie?
No marzenia są duże w sumie. Znaczy na pewno chciałbym mieć utwardzone całe gospodarstwo, jak i część tutaj i część z tyłu, gdzie mam płytę obornikową i ta wiata ogrodzone do końca, budynki porobione ładnie. No i wiadomo, trochę sprzętu lepszego by się marzyło, jakaś waltra czarna, <laughs> czarna waltra i lepsze ciągniki.
Konkrety.
Na razie po prostu mamy inne wydatki, inne w planach wydatki, może mówię, za jakiś czas, za 10-15 lat coś się, no ciężko to powiedzieć, marzenia są takie, ale takie najbardziej realne to są właśnie, żeby porobić sobie utwardzenia, póki co budynki ładnie, tak jak zacząć to sobie przerabiać, zmienia dachy, doprowadzić się do ładnego stanu wizualnego, a maszyny przyjdzie czas jeszcze na maszyny, może za jakiś czas. No i w przyszłym roku mamy jakieś inne plany, ruszamy z jakimś pewnym projektem, <laughs> jakby to można powiedzieć, więc wydatki są ważniejsze póki co. Nie wiem, czy będziemy pokazywać na filmie, pokażemy pewnie jakiś tam filmik w przyszłym roku, zobaczymy, ale póki co są ważniejsze wydatki niż wymiana jakiegoś tam sprzętu i tak dalej. Zwłaszcza, że to, co my mamy, to nam zdecydowanie wystarczy. Ja uważam, że te 50 hektarów nie jest jakoś dużo, żeby nie wiadomo, jakiś sprzęt posiadać. Ważne, żeby zostało po prostu, żeby tą pieniądze lepiej mieć dla siebie, niż po prostu gdzieś tam
Przeinwestować.
przeinwestować. O, to takie jest moje zdanie, ale każdy ma inne, każdy ma inną sytuację. Każdy, my na przykład, ja jestem tak, że wolę kupić ziemię, niektórzy wolą coś innego, więc każdy ma jakiś tam swój sposób na inwestycje. Dobra, to wszystko, już więcej pytań nie ma. Dzisiaj mamy 24 grudnia, jak wstawiam ten film, więc chcemy Wam życzyć wszystkiego dobrego na święta. Ja i Wercia oczywiście, spełnienia wszystkich marzeń. No, ogólnie wszystkiego dobrego na te święta, więc kolejne filmy po święta i niedługo koniec roku, więc na razie.